Przeszłość bywa bolesna, lecz to od nas zależy, czy będziemy wspominać i wracać, czy też nie, nie, nie. Odciska ona na nas piętno, lecz trzeba iść naprzód, nie patrzeć do tyłu, nie patrzeć za siebie, bo to, co już było, to już minęło i nie wróci więcej, więc krzyknij, no nigdy więcej, krzyknij, że jesteś wolny, wolny od problemów. Przeszłość to przeszłość. Wolny jesteś, gdy nie tęsknisz za tym, co było, za tymi, którzy już odeszli, wbili ci nóż w plecy. Tamtych czasów już nie będzie. I dobrze. Pamiętaj o przyjaciołach, którzy ciebie zdradzili, bo przyjdzie jeszcze czas, kiedy to oni przyjdą do ciebie. Lecz tylko ty ocenisz, czy jeszcze warto, czy jest jeszcze po co. Jednak pamiętaj o prawdziwych przyjaciołach. Oni nigdy nie wbiją ci noża w plecy. Oj nie, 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 nie. Nigdy cię nie zdradzą, ani nie będą obgadywać. Nie, nie, nie. Przeszłość bywa bolesna, lecz to od nas zależy, czy będziemy wspominać i wracać, czy też nie, nie, nie. Odciska ona na nas piętno, lecz trzeba iść naprzód, nie patrzeć do tyłu, nie patrzeć za siebie, bo to, co już było, to już minęło i nie wróci więcej, więc krzyknij, no nigdy więcej, krzyknij, że jesteś wolny, wolny od problemów.